O Panie, nasz Panie, jak sławne jest Twoje imię na całej ziemi. Ty, który swoją chwałę wyniosłeś nad niebiosa. Przez usta niemowląt i ssących ugruntowałeś swą potęgę z powodu Twoich wrogów, aby poskromić nieprzyjaciela i mściciela. Gdy przypatruję się Twoim niebiosom, dziełu Twoich palców, księżycowi i gwiazdom, które utwierdziłeś, wtedy mówię: czymże jest człowiek, że o nim pamiętasz? Albo syn człowieczy, że troszczysz się o niego? Uczyniłeś go bowiem niewiele mniejszym od aniołów. Chwałą i czcią go ukoronowałeś. Dałeś mu panowanie nad dziełami Twoich rąk. Wszystko poddałeś pod jego stopy. Owce i wszelkie bydło, a także zwierzęta polne, ptactwo niebieskie i ryby morskie i wszystko, co przemierza szlaki mórz. O Panie, nasz Panie, jak sławne jest Twoje imię na całej ziemi.